Cześć wszystkim. Projekt jest w kontakcie system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać odtwarzanie. Sugerujemy, aby przyjrzeć się bliżej każdemu parametrowi badanej spółki. Przeanalizujemy kluczowe wskaźniki firmy CommScope Holding, ticker C O M M. Niniejsza recenzja opiera się na danych z dnia osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji Guru Markets korporacja CommScope Holding Company Incorporated należy do podkategorii Networks, w ocenie bierze udział czterdzieści firm. Pod koniec filmu zobaczymy, jakie decyzje zostały podjęte. Wynik dla firmy minus dwa na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi dwa i osiem dziesiątych P K T. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku giełdowego, zobaczymy, średnia ocena dla całego rynku jako całości wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. Wobec oceny ujemnej, dwie punkty dla firmy CommScope Holding Company Incorporated. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki CommScope Holding i podkategorii akcji. Zobaczymy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki CommScope Holding wykazało zmianę o trzysta siedemdziesiąt osiem i trzy dziesiąte procent. Wobec dynamiki cen dla podkategorii wynoszącej czterdzieści pięć i jedna dziesiąta procent. Kapitalizacja rynkowa spółki CommScope Holding Company Incorporated wynosi trzy i czterdzieści trzy setne miliarda dolarów. Przy kapitalizacji rynkowej wynoszącej sześćset sześćdziesiąt cztery miliardy dolarów podkategoria ta jest warta jednego i pięć dziesiątych miliarda dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi minus dwa i czterdzieści trzy setne miliardów dolarów. Z kapitalizacją księgową tej podkategorii wynoszącą dziewięćdziesiąt sześć miliardów dolarów. Porównując udziały rynkowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Zajęty udział CommScope Holding Company Incorporated w podkategorii przy wycenie wartości rynkowej wynosi pięćset siedemnaście tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi minus dwa i pięćset dwadzieścia pięć tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej organizacji w podkategorii zła minus jeden punkt. Spółka nie ma żadnych zobowiązań finansowych. Wynik w zakresie poziomu zobowiązań dłużnych przedsiębiorstwa bardzo dobry, dwa P K T. Wskaźnik wartości giełdowej do zysku spółki wynosi zero.
Ze średnią dla podkategorii wynoszącą czterdzieści dziewięć i dziewięć dziesiątych. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii bardzo zła, minus dwa P K T. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus sto czterdzieści jeden milionów dolarów. Szacuje się tymczasowo, że przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy wyniosą dwieście siedemdziesiąt trzy milionów dolarów amerykańskich. Ocena oczekiwanego wskaźnika zysku w przyszłości w porównaniu z podkategorią zadowalająca zero P K T. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi siedem dziesiątych. Średnia dla podkategorii piąte. Ocena wskaźnika wartości rynkowej przedsiębiorstwa do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Przyszłe przychody na kolejne dwanaście miesięcy są nieznane. Ocena wskaźników przewidywanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii złe minus jeden punkt. Marża sprzedaży wynosi minus trzy procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej dziesięć procent. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii dostateczna minus pięć dziesiątych P K T. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi sześć i siedemset pięćdziesiąt cztery tysięczne procent, co stanowi kwotę o tysiąc dwieście sześć procent wyższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi sto siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów, podczas gdy w podkategorii jest dwa tysiące dwieście czterdzieści trzy tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika przedsiębiorstwa wynosi minus siedem i jedna dziesiątą tysiąc dolarów. Ze średnią dla podkategorii czterdzieści cztery i dziewięć dziesiątych tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników w podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Przychody firmy przypadające na jednego pracownika wynoszą dwieście trzydzieści osiem tysięcy dolarów. W podkategorii czterysta czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Ocena wielkości sprzedaży przypadającej na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników w podkategorii dostateczna minus pięć dziesiątych P K T.
Wolumen transakcji krótkich stanowi siedem i cztery dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej dwa i trzy dziesiąte procent. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje poziom osiemdziesiąt procent dla firmy CommScope Holding Company Incorporated. W podkategorii poziom R S I czternaście wynosi około pięćdziesiąt jeden procent. Aktualna cena akcji spółki wynosi około piętnaście i pięćdziesiąt jeden setnych dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena akcji spółki wynosi około szesnaście i siedemdziesiąt jeden setnych dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej w danym sezonie przez system informacyjno-odniesieniowy GURU Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. Na podstawie wyników wyceny akcji CommScope Holding. System informacyjny oceny GURU Markets decyzja została podjęta. Otwarte zlecenie sprzedaży po piętnastu i pięć dziesiątych dolara amerykańskiego za akcję. Zlecenie zostało otwarte ze względu na stosunkowo słabą ocenę spółki i wahania cen. Ocena organizacji została przeprowadzona z wykorzystaniem metodologii oceny indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na siedem i siedemdziesiąt pięć setnych. Stop loss ustawiony jest na dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss, transakcja zostanie automatycznie zrealizowana na koniec sesji siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce P L T K jest głównym zleceniem kupna. Film o głównym zamówieniu już pojawił się na kanale. W przypadku zamknięcia któregokolwiek ze zleceń podstawowego lub bilansującego, drugie zlecenie zostaje zamknięte po cenie rzeczywistej. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU Markets.